Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.
Dzień dobry, Świnoujście! Dzień dobry, Polsko! Nasza piękna i wspaniała ojczyzno. Dzień dobry, dzień dobry. Mamy sobotę, sobota, sobotunia, soboteczka. Także zaczynamy nowy dzień. Zaczynamy nowy dzień. Słuchajcie, jest pierwsza sobota miesiąca. W Świnoujściu o godzinie 7 w kościele Gwiazdy Morza był męski różaniec. Ponad 30 mężczyzn rano modliło się o rodziny, w intencji mężczyzn, w intencji swoich rodzin, w intencji tego, co dzieje się w naszym kraju. Także zapraszamy co tydzień, <laughs> zapraszamy do modlitwy codziennie, a na męski różaniec zapraszamy co miesiąc oczywiście. Co miesiąc w każdą pierwszą sobotę miesiąca o godzinie 7 rano w kościele Gwiazdy Morza, w kościele Gwiazdy Morza na ulicy Piłsudskiego. Co mi się tu dzisiaj język plącze? Co mi się tu dzisiaj język plącze? Dobra, my jedziemy zobaczyć, jak wygląda granica. Jak wygląda granica państwa polskiego w Świnoujściu, granica Świnoujście-Ahlbeck. Powiem Wam, że jaja sobie robi Straż Graniczna. Jaja ogromne se robi po prostu z ludzi. I nie mówię tutaj o funkcjonariuszach, którzy po prostu muszą wykonywać polecenia swoich komediantów, ale to, co wykonuje górka Straży Granicznej, to są jaja. Obfotografowują tych biednych chłopaków na przejściach granicznych, jak oni tam dzielnie strzegą, zdecydowanie bronią. Po nocach robią im zdjęcia, a ja już kilka razy udowodniłem, że to jest ściema i nikogo tam po prostu nie ma. Szkoda, szkoda, bardzo szkoda, ponieważ robienie wariata ze strażników granicznych, no to to jest słabe, ponieważ potem będzie tak jak z policją obywatelską, że po prostu ludzie przestaną im ufać. No tak, jeżeli tak chcecie zniszczyć państwo, chcecie zniszczyć służby, no to jest wasza sprawa, mili towarzysze, tylko że my będziemy pilnować Polski, bo pamiętajcie, że dla nas ojczyzna jest najważniejsza. Ojczyznę kochać trzeba i szanować, nie deptać flagi i nie pluć na godło. Nie pluć na godło. Nie można robić takiej sytuacji, takich rzeczy, że po prostu funkcjonariuszy wystawia się na pośmiewisko. To jest wina ich przełożonych, to jest wina komendantów, to jest wina dowódców, to jest wina ministra. Wystawia się tych biednych chłopaków, wiem, powtórzę się, na przejście graniczne, robi się im zdjęcia, publikuje się to w mediach społecznościowych. Przecież ludzie to sprawdzą. Przecież ludzie to sprawdzą. Tak jak w Świnoujściu, kiedy opublikowano zdjęcie dwóch funkcjonariuszy Straży Granicznej oraz jednego z policjantów, którzy stoją w nocy na granicy o godzinie 23 albo 24 przedwczoraj opublikowano. Ja przyjechałem o godzinie 8 rano, nie było nikogo. Ani jednej osoby. No właśnie. Dobra, ale wróćmy do rozmowy o Świnoujściu, no bo to jest kanał Świnoujski. Co tam, panie, w Świnoujściu? No w Świnoujściu, jak widzicie, pogoda słaba. Niestety pogoda słaba dzisiaj. Pochmurnie, jutro również ma być pochmurnie, chociaż ma nie padać na szczęście.
Partnerem medialnym naszego kanału jest Daniel Szysz. Zobacz kanał na YouTube i fanpage Daniel Szysz.
Na szczęście ma nie padać. Czy to jest dobre <laughs> szczęście? No takie średnie to jest szczęście, no bo jeżeli jest pochmurno i zimno, no zimno jest zimno, 20 stopni, no to przynajmniej jakby popadało, to rolnicy mieliby z tego radość, a tak ani radości nie mają rolnicy, ani nie mają radości nasi kuracjusze. Powiem Wam, że bardzo mało ludzi jest. Nawet w weekend tutaj rozmawiałem przed chwileczką z jednym panem, który jest taksówkarzem i mówi do mnie: panie Danielu, co tu się dzieje? Normalnie my mamy dużo mniej kursów. Nie chodzi o to, że są firmy konkurencyjne, Boldy, Seroldy czy tam inne pierdoły, bo nie w tym problem. W tym problem, że naprawdę jest dużo mniej zleceń, dużo mniej ludzi przyjeżdża. Także, no panie, widać to też po pociągach, mówi. Jak się z pociągu wysiada, no to widać, ilu kuracjuszy wysiada. Ilu wysiadało kiedyś, a ilu wysiada dzisiaj. No właśnie, a my jesteśmy na przejściu granicznym, że wrócę do tematu. No i co, widzicie gdzieś tu jakichś funkcjonariuszy? Widzicie gdzieś tu funkcjonariuszy Straży Granicznej? No pokażcie mi, w którym miejscu? W którym miejscu, miły panie? No niestety nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma nikogo. Nie ma nikogo na granicy, więc to, co robi Straż Graniczna, no po prostu pluje ludziom w twarz. Straż Graniczna pluje ludziom w twarz. I nie mówię tutaj o tych funkcjonariuszach Straży Granicznej, którzy pełnią tu służbę, bo oni wykonują polecenia. Tych funkcjonariuszy szkoda najbardziej. Mówię o komediantach Straży Granicznej i oczywiście mówię o panach ministrach, którzy za to odpowiadają. To jest plucie ludziom w twarz. Powiecie tak o, szysz ty kurwa debilu, przecież wiadomo, że funkcjonariusze będą od poniedziałku na granicy. No dobrze, dobrze, będą od poniedziałku, ja w to wierzę. Mają być od poniedziałku. To po co robią PR-owy szum, po co robią cyrk, że już są na granicy? Nie, nie było ich przez wiele miesięcy, kiedy Niemcy tu podrzucali imigrantów. Przyjeżdżali tylko wtedy, żeby ich odebrać. I tak samo jest dzisiaj, będzie jutro i będzie tak do północy jutro, tak? No i zobaczymy w ogóle o północy. Zastanawiam się, czy przyjechać o północy, czy przyjechać może nad ranem i w poniedziałek rano pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. Znaczy w poniedziałek pokażę Wam na pewno, jak to wygląda. Mamy tutaj 4 przejścia, w których można legalnie przekraczać granice. W sumie legalnie można wszędzie, bo nie ma granicy, w końcu jesteśmy w Schengen, takiej wyznaczonej do przechodzenia. No ale pamiętajcie, że jeszcze jest worek. Jeszcze jest worek. Kto wie, ten wie. Ja tam pojadę też, zobaczę, jak to wygląda. Także porównamy to wszystko, zapraszamy na taki film, który będzie opublikowany w poniedziałek. Jak wygląda sytuacja na granicy w Świnoujściu. A dzisiaj no cóż, dzisiaj zapraszamy wszystkich nad morze, zapraszamy do Świnoujścia, zapraszamy do wypoczynku wakacyjnego. Kto może nad morze, kto może nad morze. Zobaczcie, jest sobota, sobota rano, a tutaj ludzie z torbami idą na przystanek. Czyli co, będą opuszczać nasze piękne miasto?
No, na to wskazuje, że będą opuszczać. Dzieciaczku, dobrze, żeś mi tu nie wybiegł, bo powiem Ci, że serce mi zaczęło bić 5 razy mocniej. No właśnie. Słuchajcie, bezpieczeństwo, bezpieczeństwo i jeszcze raz bezpieczeństwo. Pamiętajmy o tym, że jednak to jest bardzo ważne, żebyśmy dbali o bezpieczeństwo swoje, o bezpieczeństwo również innych użytkowników drogi, użytkowników ruchu. Pamiętajmy o tym, żeby dbać o siebie nawzajem. Rowerzyści, nie wyjeżdżajcie na pasy dla pieszych. Piesi, nie wchodźcie pod samochody. <laughs> Kierowcy, uważajcie na wszystkich. No tak to wygląda. Tak to wygląda tutaj niestety, że u nas w Świnoujściu ciągle słychać o tym, że hulajnoga została potrącona, a w sumie to nie hulajnoga, tylko człowiek na hulajnodze, że wydarzyło się to z rowerzystami, to wydarzyło się tamto z rowerzystami. Także ludzie kochani, dbajmy o siebie nawzajem, no bo to nie ma żartów. To nie jest gra komputerowa, tutaj nie ma powtórek. Tutaj jak cię po prostu samochód pyknie, jadąc nawet 40 na godzinę, no to będzie ból, płacz i krzyk. A chyba każdy z nas chciałby tego uniknąć, prawda? Każdy z nas chciałby uniknąć tego, żeby po prostu trzeba było płakać potem w szpitalu, czy nie daj Boże na pogrzebie. No dobra, ale my teraz idziemy już w stronę ulicy Grunwaldzkiej. Jak na 11 listopada widzicie, spokój, cisza, robią się koreczki, nawet nie koreczki, malutkie zatorki koło sklepów spożywczych, bo oczywiście Niemiec musi jechać do Lidla, zrobić tu zakupy, chociaż z tego, co wieść gminna niesie, to jednak Niemcy mają te same produkty lepszej jakości i troszeczkę tańsze u siebie. Więc po co przyjeżdżają tutaj? Nie wiem, czy to jest opowieść z drzewa sandałowego, jak z tym Yetim, który jest, a nikt go nie widział, czy to jest po prostu prawda prawdziwa. Nie wiem, nie będę powtarzał tutaj tego, czy to jest prawda prawdziwa, czy nie, no bo sam tego nie sprawdziłem. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za tą króciutką przejażdżkę. Sprawdziliśmy, jak wygląda sytuacja na granicy Albek-Świnoujście. Albek-Świnoujście. No i wygląda tak, że po prostu nikogo tu nie ma, więc te wszystkie opowieści pana Siemoniaka, Szymoniaka, czy jak on tam się nazywa, są po prostu opowieściami z drzewa sandałowego. Nie wierzcie politykom. Politycy zawsze was okłamią. Politycy zrobią wszystko, aby ich było na wierzchu. Tak, tak, zaraz coś powiesz o pani Agatowskiej. <laughs> Co mam powiedzieć o pani Agatowskiej? Wejdźcie sobie na nasz portal eswinoujście.pl, przeczytajcie 3 ostatnie artykuły o tym, jak pani Agatowska dzielnie wydaje wasze pieniądze na propagandę. Ona powie, że na informacje, to ja powiem, że na propagandę. Kupowanie przychylności prasy to jest stary lewacki numer. Jakie problemy finansowe ma też komitet wyborczy pani Agatowskiej. Tam się chłopaki i dziewczyny nie potrafiły rozliczyć z pieniążków.
Nie dziwi nic, nie dziwi nic. No i oczywiście o tym, jak pani Agatowska nie ogarnia miasto. Dziki nam zaraz rozniosą połowę cmentarza i będzie naprawdę duży problem. No właśnie, miało nie być Agatowskiej, więc nie jest, więc spokojnie sobie zajrzyjcie na portal eswinoujście.pl, twoje pierwsze źródło informacji. Pamiętajcie, tylko prawda jest ciekawa. Tylko prawda jest ciekawa. My Wam życzymy spokojnego weekendu, miłego weekendu, wspaniałego weekendu. Trzymajcie się. Z Panem Bogiem. Z Panem Bogiem.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel-photo.com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal eswinoujście.pl. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.